Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy żeberka babcine. Potrzebować będziemy 1,2 kg żeberek, 2 cebule, kilka ząbków czosnku, nie są malutkie, więc jest ich 6, 3 łyżki mąki pszennej, sól, pieprz i kminek. Opłukane i osuszone żeberka kroję na kawałki. Ja przeważnie kroję po 2 żeberka. Tu jest jedna kostka, tu druga, takiej wielkości. Ale oczywiście możemy sobie pokroić dowolnie. I żeberka opruszymy solą, pieprzem i kminkiem. Tutaj to już jest same mięso, takie mi się udało kupić piękne żeberka. I opruszamy pieprzem, kminkiem i solą. Solą z jednej i z drugiej strony. I te przyprawy starajmy się wetrzeć. I w rondlu mam 2 łyżki tłuszczu i na rozgrzanym tłuszczu obsmażę żeberka. Żeberka obtoczę w mące i dam na rozgrzany tłuszcz. Cebulę pokroję i później dołożę do żeberek. Żeberka obsmażamy partiami, nie wszystkie naraz, ponieważ by nam się zaczęły dusić, a u nas żeberka mają być obsmażone, a później dopiero dołożymy cebulę. Teraz obsmażam żeberka. Żeberka z cebulą i czosnkiem już mam obsmażone. Podlewam wodą, tak aby żeberka były zakryte. Przykrywam i duszę 1,5 godziny pod przykryciem. Żeberka, jeżeli będą miękkie, to kostka praktycznie odchodzi sama. Teraz żeberka przykrywam i duszę.
I tak oto babcine żeberka mamy gotowe. Jeżeli lubimy dużą ilość sosu, to pozostałą mąkę mieszamy w pół szklance wody. Tutaj dolewamy szklankę wody i zagotowujemy. I wówczas mamy dużo sosu. Ja lubię taki sos naturalny i on świetnie smakuje do ziemniaków, do kaszy, do ryżu, to już w zależności od własnego gustu. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Babcine żeberka.